Witam w kolejnym odcinku, teraz zadanie trzecie. Spośród wszystkich liczb trzycyfrowych o sumie cyfr równej sześć wybrano liczbę największą i najmniejszą. Suma liczb jest równa. Suma tych wybranych liczb ile wynosi? Czyli musimy w pierwszej kolejności wypisać takie liczby, które najmniejsza będzie, suma cyfr w najmniejszej liczbie będzie równa sześć. Czyli robimy sobie trzy miejsca. No, trzycyfrowe liczby zazwyczaj zaczynają się od jedynki. sto to jest najmniejsza liczba trzycyfrowa, czyli to będzie, tutaj sobie wstawiamy znak plus i tutaj również sto i piątka. Suma tych cyfr wynosi sześć, czyli najmniejsza liczba będzie sto pięć. To sobie zapamiętujemy. Natomiast największa liczba na pewno będzie to sześćset. Dlaczego? Bo sześć plus zero plus zero jest równe sześć. Czyli największa liczba to sześćset. I teraz należy zsumować. Największa sześćset. Dodać sto pięć. Piątkę przepisujemy. zero dodać zero jest zero. siedem, bo sześć plus jeden to siedem. Czyli odpowiedź siedemset pięć, czyli jest to odpowiedź B.